Te trzy pojęcia, które są w tytule mojego wystąpienia, a więc suwerenność, jedność i świętość, wszystkie, można powiedzieć, składają się na coś, co można określić mianem zwycięskich znaków Królestwa Polskiego. Kiedy 26 czerwca 1295 roku w Gnieźnie książę Wielkopolski i Pomorza Gdańskiego Przemysł II został koronowany przez wielkiego arcybiskupa gnieźnieńskiego i wielkiego polskiego męża stanu, arcybiskupa Jakuba Świnkę, na króla Polski. Po tym wydarzeniu, taki był obyczaj, wybito pieczęć majestatyczną, czyli tą królewską, nowego władcy, i tam była inskrypcja w języku łacińskim, która w polskim tłumaczeniu brzmi: i oto sam Bóg Wszechmocny przywrócił Polakom zwycięskie znaki. Korona Królestwa Polskiego. Królestwo Polskie jest zwycięskim znakiem dla nas Polaków i jest złączone z działaniem Bożej Opatrzności w polskich dziejach. Tak w największym skrócie ta inskrypcja no właśnie streszczała to, co jest istotą Królestwa Polskiego. A wszystko zaczęło się od dwóch strategicznych wyborów, dwóch strategicznych decyzji księcia Mieszka I. Wszystko u nas zaczyna się od chrztu. Także dzieje Królestwa Polskiego zaczynają się od chrztu Polski. Od chrztu Polski przyjętego w Kościele łacińskim. To jest istotna rzecz. To jest ten wybór Mieszka I. Nie tylko chrzest, ale że przyjmujemy chrzest z Kościoła łacińskiego. Dwadzieścia kilka lat później książę Rusi Kijowskiej Włodzimierz zwany Wielkim przyjmie chrzest za pośrednictwem Konstantynopola. I nasze drogi, tak jak te rozjazdy kolejowe, one jeszcze biegnące w miarę blisko, równolegle, będą się oddalać systematycznie. I wchodzimy w obręb cywilizacji łacińskiej Christianitas, która ma konkretną wizję monarchii chrześcijańskiej. Nie ma czasu na to, aby dokładnie o tym mówić, ale to jest wizja monarchii, która, będziemy to widzieć poprzez wieki istnienia Królestwa Polskiego, była atrakcyjna. Wielu chciało być lennikiem korony polskiej. I drugi strategiczny wybór księcia Mieszka I, poczyniony pod koniec jego panowania około 990 roku, udokumentowany w tajemniczym dokumencie z powodu tytułu Dagome Iudex, w którym Mieszko I oddawał Civitas Sinesge, państwo gnieźnieńskie, tak zostało określone państwo Mieszka I, pod opiekę świętego Piotra, pod opiekę Stolicy Apostolskiej. Papieski Rzym, który nie przeżywał wtedy wielkich chwil, to są jeszcze ciemne wieki papieskiego Rzymu, to jeszcze nie jest ten czas wielkich papieży odnawiających Kościół in capita et in membra, ale Mieszko I wytycza szlak. Stolica Apostolska, papieski Rzym jest gwarantem ładu politycznego na naszych ziemiach. Wszyscy polscy królowie wywodzący się z rodzimej dynastii piastowskiej najpierw szukali zgody papieskiego Rzymu na to, aby koronować się na króla. I to są te, można powiedzieć, szlaki, które wytyczył Mieszko I i które podążali jego wielcy następcy, ci, którzy przywdziewali koronę królewską. No i można powiedzieć, jego najstarszy syn, Bolesław Chrobry, jego następca bezpośredni, też dokonał tego strategicznego wyboru. Dojrzał okiem rozumu politycznego albo okiem wiary znaczenie świętości, bo to jest, można powiedzieć, jedna z najbardziej udanych transakcji w dziejach Polski. To wykupienie na wagę złota relikwii świętego Wojciecha, męczennika, biskupa praskiego, który idąc od dworu księcia Bolesława Chrobrego w 997 roku poszedł na misję chrystianizacyjną do Prusów i tam poniósł śmierć męczeńską i jego ciało zostało wykupione przez naszego władcę i złożone w Gnieźnie. I krótko mówiąc, gdyby nie męczeńska śmierć świętego Wojciecha, nie byłoby arcybiskupstwa gnieźnieńskiego, a decyzja o jego powstaniu zapadła na synodzie w Rzymie pod przywództwem papieża Sylwestra II w 999 roku, a decyzja została ogłoszona na sławetnym zjeździe gnieźnieńskim w roku 1000 w obecności cesarza rzymskiego i króla niemieckiego Ottona III i legatów papieskich. Reprezentanci dwóch filarów łacińskiej Christianitas byli wtedy in persona albo przez przedstawicieli w Gnieźnie. To było arcybiskupstwo, jak to określono już na synodzie rzymskim, apud Sancti Adalberti, u świętego Wojciecha. Pierwszy arcybiskup gnieźnieński, Radzym Gaudenty, brat świętego Wojciecha, sam o sobie mówił, że jest archiepiscopus Sancti Adalberti, arcybiskup świętego Wojciecha.
Ta świętość była tak naprawdę początkiem tej już bezpośredniej drogi do Królestwa Polskiego. Ten gest Ottona III, nad którym dyskutują do tej pory historycy wobec Bolesława Chrobrego, a więc zdjęcie własnego diademu cesarskiego i włożenie go na skronie polskiego władcy, jest generalnie interpretowane jako zgoda, jako uznanie przez cesarza rzymskiego i władcę Niemiec suwerenności Polski i zgodę na przyszłą koronację królewską, na którą trzeba było czekać jeszcze prawie, no dokładnie ćwierć wieku, od roku tysięcznego, ale to tylko arcybiskup mógł koronować władcę. Kto miał arcybiskupstwo, awansował do statusu, można powiedzieć, pierwszej ligi państw europejskich. Zwróćmy uwagę, Czesi, za pośrednictwem których przyjmowaliśmy chrzest, własne arcybiskupstwo będą mieli dopiero w XIV wieku. My mieliśmy już na początku XI wieku. I tylko arcybiskup mógł koronować króla. I potem, jak popatrzymy poprzez kolejne wieki historii Królestwa Polskiego, ten motyw świętości, który towarzyszy królestwu, jest ciągle obecny. W tej cywilizacji łacińskiej, do której wprowadzał nas chrzest, uznaje się, że władza, państwo jest od Boga, ale jednocześnie podkreśla się, że państwo, władza nie jest Bogiem. I tego uczył patron ładu moralnego, jak mówił o świętym Stanisławie Jan Paweł II. I święty Stanisław jest także, można powiedzieć, patronem odzyskania Królestwa Polskiego, odzyskania korony polskiej pod koniec XIII wieku. Ten kult świętego Stanisława, który rozwija się od połowy XIII wieku, którego oczywiście kulminacją jest kanonizacja biskupa męczennika, ale który znajduje także swój wyraz w żywocie większym świętego Stanisława autorstwa Wincentego z Kielczy, gdzie jest ta przepowiednia, że tak jak porąbane ciało na rozkaz króla męczennika za sprawą opatrzności w cudowny sposób się zrosło, tak i ciało Królestwa Polskiego podzielone za sprawą Bożej Opatrzności zrośnie się. I ten żywot większy świętego Stanisława, a więc połowa XIII wieku, jest dowodem na to, że i wśród elit, no bo reprezentant elity tworzył ten żywot i ona najpierw docierała do elit, ale także wszyscy mieszkańcy podzielonego Królestwa Polskiego, bo ten żywot był z pewnością czytany w kościołach całego podzielonego na dzielnice państwa, no, mieli tą świadomość, że my potrzebujemy jedności. Zwornikiem i tą wizualizacją polskiej jedności jest właśnie Królestwo Polskie, którego przywrócenie nie będzie możliwe bez działania opatrzności.
i bez wstawiennictwa świętych. Proszę Państwa, my spotykamy się na parę dni przed wspomnieniem 20. rocznicy śmierci świętego Jana Pawła II. Człowieka, który pod koniec XX wieku, w ogóle w XX wieku chyba zrobił najwięcej, także w tym wymiarze przypominania nam, czym jest wartość królestwa i czym jest wartość świętości w królestwie. W czerwcu 1997 roku Jan Paweł II w Krakowie wyniósł na ołtarze jedynego kanonizowanego króla Polski. In regem Poloniae coronata, święta Jadwiga, córka króla Ludwika, zwanego przez Węgrów Wielkim, my go nazywamy węgierskim czy andegaweńskim. Ta świętość i wielkość Jadwigi, polskiego króla, została opisana, została streszczona w tej wspaniałej, przejmującej homilii kanonizacyjnej, którą wygłosił w 1997 roku święty Jan Paweł II. Wtedy rzeczywiście historia, można powiedzieć, głośnymi krokami szła przez Kraków i przez całą Polskę, bo święty papież mówił do świętego króla Polski: długo czekałaś, Jadwigo, na ten dzień. Tak zaczął tą homilię. Jedna z najpiękniejszych homilii. Jakże znacząca, sam Jan Paweł II w tej homilii powiedział, że akt kanonizacji Jadwigi jest dopełnieniem obchodów milenijnych Chrztu Polski. Taka była ranga. I pytanie jest, czy to nie jest, czy to kolejne koło ratunkowe, które wtedy rzucał Jan Paweł II nam u progu budowania III Rzeczypospolitej, bo pierwsze koncertowe odrzuciliśmy w 91, ale to drugie w 97, czy my o tym pamiętamy? Kiedy Jan Paweł II pokazywał, na czym polegała wielkość Jadwigi jako króla, jako świętego króla. Po pierwsze, rozpoznała własne powołanie i powołanie ludów, nad którymi miała panować, czyli polityka ma jakiś cel, po coś jest, po coś my jesteśmy, po coś jest królestwo czy tutaj państwo. Druga wielka zasługa i wielkość Jadwigi. Potrafiła, jak mówił Jan Paweł II, łączyć świętość z wymogami polskiej racji stanu. To, że ktoś jest święty, czytaj, że na serio wierzy i przekłada tą wiarę także w działalność publiczną, nie oznacza, że jest safandułą. On dostrzega, ona dostrzegała wymogi polskiej racji stanu i z żelazną konsekwencją je realizowała. Oprócz tego, że dokonała pokojowej rewolucji geopolitycznej w Europie Środkowej, bo zgodząc się na małżeństwo z Jagiełłą stworzyła możliwość Unii Polsko-Litewskiej, chrystianizacji Litwy. Tą rewolucję geopolityczno-pokojową pod koniec XVIII wieku zastąpi przemocowa rewolucja geopolityczna, czytaj rozbiory.
z których autorzy wywodzili się zupełnie z innego ducha. No ale to Jadwiga przecież w 1387 roku przywróciła koronie polskiej oderwaną przez jej ojca Ruś Czerwoną. Polski Lwów to jest także jej wielka zasługa. Koronacja królewska była wizualizacją polskiej suwerenności i to wydarzenie, które miało miejsce prawdopodobnie w niedzielę wielkanocną, w niedzielę Zmartwychwstania Pańskiego roku 1025, bo zazwyczaj koronacje odbywały się w Dzień Pański, no było zwieńczeniem tych wielkich osiągnięć Bolesława Chrobrego, walczącego z powodzeniem i z Królestwem Niemieckim długie lata, i także z Rusią Kijowską. I warto przypomnieć reakcję naszych zachodnich sąsiadów, bo tu mamy udokumentowane w źródłach, która aż zachęca do refleksji nad czymś, co można nazwać historią długiego trwania. Bo to, że my tutaj się gromadzimy nie tylko po to, żeby, to nie jest tylko po to, żeby wspominać te dawne rycerskie dzieje, jak to chodzono w kolczugach i nakładano sobie złote korony, tylko jakie są nauki dla nas. No między innymi taka, że nasi zachodni sąsiedzi, jak czytamy różne roczniki i kroniki, na przykład z początku lat 30. XI wieku, czyli krótko po koronacjach dwóch, przypomnijmy, w 1025 były dwie koronacje królewskie, Bolesław Chrobry i Mieszko II, obydwie w Gnieźnie. Pierwsze pięć polskich koronacji było w Gnieźnie. Do początku XIV wieku miastem koronacyjnym królów polskich było Gniezno, o tym trzeba pamiętać. I reakcja była taka, tam się przejawia, znaczy taka nić narracyjna się przesuwa, że po pierwsze zarówno Bolesław Chrobry, jak i Mieszko II przywłaszczyli sobie koronę. Tak dosłownie, przywłaszczyli. I drugi taki motyw, który też już wtedy się pojawia, dokonało się to na pohańbienie Królestwa Niemieckiego. Niemcy nie tylko ponieśli porażkę polityczną, czy jakiś uszczerbek na swoich interesach, ale Polacy poprzez ten akt wizualizacji swojej suwerenności w postaci koronacji królewskiej, no, podeptali godność Królestwa Niemieckiego, Niemiec. Ja całkiem niedawno oddałem do wydawnictwa książkę pod tytułem Antypolonizm w Republice Weimarskiej, czyli w Demokratycznej Rzeszy Niemieckiej w latach 1918-33 i tam się przewija też ta narracja od prawa do lewa, że podeptaniem niemieckiego honoru jest w ogóle fakt powstania niepodległej Polski. Takie długie trwanie.
I kiedy Bolesław Śmiały w 1076 roku koronował się w Dzień Bożego Narodzenia w Gnieźnie na króla Polski, to źródła, które powstały w kręgu opozycji saskiej wobec cesarza Henryka IV, z którą to opozycją saską politycznie był związany Bolesław Śmiały, wielki polityk, który grał na wszystkich dostępnych instrumentach, żeby tą suwerenność udokumentowaną koronacją królewską budować. Złączył się także z sojuszem, tak jak jego przodek, z papieskim Rzymem. Jeden z kronikarzy niemieckich, z tych saskich, napisał tak w reakcji na koronację króla Bolesława Śmiałego. Książę Polaków, który od wielu lat był trybutariuszem królów niemieckich, ośmielił się wbrew sprawiedliwości i prawom większych od niego, na hańbę Królestwa Niemieckiego uzurpować sobie godność i imię króla. Proszę Państwa, sprawiedliwość i prawa większych od niego. Jakże często musimy się, tu nie będę wielkim odkrywcą, także w XXI wieku, w trzeciej dekadzie XXI wieku, borykać się właśnie z tym sposobem myślenia. No wam się to nie należy, bo to godzi w sprawiedliwość i prawa większych od was. Jeżeli czegoś uczymy się od dziejów królów polskich, dziejów Królestwa Polskiego, no to trzeba też nauczyć się, trzeba mieć świadomość, że ta godność, która symbolizowała suwerenność i jedność państwa, kosztowała. Tak, to była jedność państwa, bo trzeba docenić fakt, że w 1025 roku mieliśmy dwie koronacje. Zaraz po śmierci Bolesława Chrobrego, co kronikarze niemieccy od razu wytłumaczyli, że to jest słuszna kara Boża za tą uzurpację, następuje koronacja Mieszka II i to jest dowód na istnienie pewnej myśli państwowej, bo koronację, o czym będą mówić moi czy nasi kolejni tutaj referenci, no koronacja w łacińskiej Christianitas to są te dwa filary, jak popatrzymy na Ordo Coronandi. Ten element czysto świecki, professio regis, przysięga królewska, miecz sprawiedliwości, włożenie insygniów koronacyjnych, ale wcześniej jest sakra, namaszczenie świętymi olejami. I ten element religijny wynosił władcę ponad wszystkich innych. I w państwie, w którym jeszcze były przecież żywe odrębności plemienne, mówimy o pierwszej połowie XI wieku w państwie piastowskim, to z pewnością służyło integrowaniu i budowaniu jedności tego państwa. Tym bardziej korona królewska była symbolem polskiej jedności, była właśnie tym symbolem zwycięskiej jedności polskiej pod koniec XIII wieku, kiedy Przemysł II w 1295 roku w Gnieźnie koronował się na króla Polski. I tak podobnie było w 1320 roku, kiedy Władysław Łokietek rozpoczyna tą tradycję już koronacji na Wawelu.
Kiedy to wydarzenie jest słusznie uważane za zwieńczenie tego, czy przezwyciężenie tego fatalnego dla nas czasu rozbicia politycznego, rozbicia dzielnicowego. Ale nawet w czasach tej Wielkiej Rzeczpospolitej, tej tak zwanej monarchii republikańskiej, jak niektórzy mówią o królestwie w XVI, XVII czy XVIII wieku, król był postrzegany właśnie jako zwornik Rzeczpospolitej, jako zwornik państwa, też jako ten element w tej konstrukcji politycznej, który równoważy różne te chybotliwe bardzo elementy, chociażby właśnie te trzy stany sejmujące. Król był niezbędny. Jak już wspomniałem i trzeba na koniec to także przypomnieć, chyba w naszych czasach szczególnie, trzeba przypominać, że no właśnie korona Królestwa Polskiego, Królestwo Polskie było tak bardzo atrakcyjne dla innych. Nawet dla reprezentantów tych nacji, którzy by chętnie o tym dzisiaj chcieli zapomnieć, a my niestety także nie przypominamy o tym, że na przykład niemieccy mieszkańcy Księstwa Pruskiego aż do początku XVIII wieku tęsknili do czasów, kiedy Księstwo Pruskie było lennem korony polskiej. Im się nie podobało Kalksteinom, Rotom i innym przedstawicielom niemieckiej szlachty, niemieckiego mieszczaństwa królewca nie podobało się, że muszą cierpieć wzorce ustrojowe brandenburskiego absolutyzmu już po tym, kiedy Hohenzollern zrzucił zwierzchność lenną korony polskiej w czasach potopu w 1657. I ciągle tęsknili do państwa, w którym istnieje wolność, istnieje prawo, istnieje ta długa myśl o istocie korony polskiej, o istocie Królestwa Polskiego, którą już w XV wieku pięknie zapisywał Paweł Włodkowic w swoich traktatach, kiedy podkreślał, że w Polsce król to jest administrator regni, a nie dominus regni. Czyli jest zarządcą królestwa, a nie jest panem królestwa. I ta nić idzie poprzez kolejne wieki. Nawet ksiądz Piotr Skarga, który tak piętnował w kazaniach sejmowych i w innych swoich wielkich traktatach i homiliach brak karności w Rzeczypospolitej, i on jednocześnie podkreślał, że nam nie chodzi o taką władzę, jak jest despotia u Turków, Tatarów i Moskwy. Król u nas ma być ograniczony prawem.
I nikt w koronie polskiej nie wyobrażał sobie króla, który mógłby powiedzieć, że on obowiązuje, czy on przestrzega prawa tak, jak on to rozumie sobie to prawo. On miał być stróżem prawa, jak pies jest stróżem owiec, jak pisał Stanisław Orzechowski. Ja nie będę królem waszych sumień, powiedział ostatni Jagiellon Zygmunt August, kiedy większość niekatolicka w Senacie, czyli protestancka i prawosławna, zachęcała go, żeby poszedł za modnymi na zachodzie trendami, które zapoczątkował swego czasu król Henryk VIII, kierując się niezbyt wzniosłymi zresztą pobudkami, który to król ogłosił się głową kościoła w Anglii. Królu, zwołaj synod krajowy, zerwij z Rzymem, ogłoś się głową kościoła w Polsce. I Zygmunt August wypowiedział swego rodzaju credo cywilizacyjne. Ja nie będę królem waszych sumień. W tym samym czasie bizantynizm wędrujący po różnych krajach zagościł na dobre u naszych zachodnich sąsiadów, co dało efekt w postaci opisanej przez jurystów zasady cuius regio eius religio, czyja władza, tego religia. Bo strona protestancka w połowie XVI wieku na Sejmie Rzeszy w Augsburgu w 1555 roku wymogła taką zasadę pokoju religijnego w Rzeszy. Ryczałtowo, jeżeli elektor czy kurfirst został protestantem, to ryczałtowo wszyscy jego poddani będą protestantami. A u nas monarchia, która wyrosła z ducha łacińskiej cywilizacji Christianitas, do której wprowadził nas chrzest Mieszka I, miała zupełną inną wizję władzy, granic władzy. Jeżeli dzisiaj zastanawiamy się, no właśnie, jakie jest dziedzictwo Królestwa Polskiego, warto także zatrzymać się być może nad tą kwestią, że no właśnie, tak jak pisał Andrzej Frycz-Modrzewski, że w Polsce nie rodzą się królami, królami się stają. Dlatego król w Polsce musi wykazywać się wysokimi walorami, przede wszystkim duchowymi i moralnymi. Sprawiedliwy, mężny, roztropny, pobożny. To jest métier królewskie. To są kwalifikacje królewskie. Dlatego warto też przy tej okazji przypomnieć słowa, które wypowiedział, napisał w jednym ze swoich listów nasz wieszcz Zygmunt Krasiński w okresie Wiosny Ludów. Napisał Takie zdanie, że jeśli komu na świecie, toć nam właśnie monarchii potrzeba. Tak, ale monarchii, która właśnie wyrasta z tego ducha historii, z tego też ducha kręgu kulturowego, do której wprowadził nas Mieszko I, w którym trwaliśmy poprzez wieki, którego piękną reprezentantką była święta Jadwiga, nasz jedyny kanonizowany król Polski, kanonizowany przez papieża Jana Pawła II. Warto, zastanawiając się nad tym, co jest trwałego w tradycji Królestwa Polskiego, także zatrzymywać się nad tymi przecież całkiem niedawnymi. Pamiętamy tą pielgrzymkę roku 97 wydarzeniami z naszej historii. Profesor Bogdan Wasiutyński, jeden z najbliższych współpracowników Romana Dmowskiego, ojciec Wojciecha Wasiutyńskiego, w 1925 roku na 900-lecie koronacji Bolesława Chrobrego pisał, że nam wspomnienie tej koronacji jest potrzebne, ponieważ my, jak pisał Bogdan Wasiutyński, po tych długich latach niewoli musimy wychowywać się do wielkości. Do wielkości rozumianej jako trwanie w tym wielkim dziedzictwie, z którego wyrastała przed wiekami monarchia w Polsce, królestwo w Polsce. Można powiedzieć, że po 100 latach te słowa Bogdana Wasiutyńskiego są jak najbardziej aktualne. Cieszę się i bardzo raz jeszcze dziękuję, że mogłem brać udział w wydarzeniu, które z pewnością przybliża nas, także gdy chodzi o refleksję nad sensem tego naszego wielkiego dziedzictwa, no, do spełnienia tych słów, które 100 lat temu napisał wybitny polski uczony, wybitny polski polityk. Dziękuję za uwagę.